Szanowni Państwo, wspólnie z moją drużyną pozdrawiamy Państwa z Placu Niedźwiedziego, jednego z wielu symboli upływającej kadencji. W tym ważnym dla mnie miejscu chciałbym poinformować o swojej decyzji o starcie w wyborach na urząd wójta gminy Adamów. Przemawiają za mną zrealizowane inwestycje, pozyskane środki zewnętrzne i rozwój naszej gminy. Mam głowę pełną pomysłów, które zacząłem i chcę realizować. Przedstawię Państwu program realny, oparty na konkretnych podstawach finansowych. Gmina potrzebuje stabilizacji i mądrego rozwoju. Stoją za mną ludzie, którzy o taki rozwój walczyli na wielu płaszczyznach. Wierzę, że wiele dobrego razem uczynimy. Dotrzemy do Państwa z naszą ofertą, która, jak sądzę, zyska poparcie i zrozumienie. Pozdrawiam, Karol Ponikowski i jego drużyna.